Obudziłem się z potwornym bólem głowy. W pokoju było ciemno, jedyne światło wpadało przez szczelinę pod drzwiami. Powietrze pachniało wilgocią i czymś jeszcze, czymś metalicznym. Próbowałem wstać, ale coś było nie tak. Moje ręce były związane. Zimny dreszcz przebiegł mi po plecach. Ostatnie, co pamiętałem, to droga do domu. Szukałem kluczy w kieszeni, a potem nic. Czerń. Ktoś mnie porwał. Serce waliło mi jak oszalałe. Zacząłem szarpać się z więzami, ale były mocne. Rozejrzałem się po pomieszczeniu. Gołe betonowe ściany, stary drewniany stół, metalowe drzwi bez klamki od środka. Żadnych okien. I wtedy usłyszałem kroki. Zatrzymały się tuż za drzwiami. Cisza. A potem dźwięk klucza obracanego w zamku. Drzwi się otworzyły, a ja po raz pierwszy zobaczyłem mojego porywacza. Drzwi skrzypnęły, a w ich progu stanął wysoki mężczyzna. Miał na sobie czarny płaszcz, a twarz zasłoniętą kapturem. Przez chwilę stał w milczeniu, jakby mnie obserwował. Obudziłeś się szybciej, niż się spodziewałem, powiedział spokojnym, wręcz obojętnym tonem. Nie odpowiedziałem. Moje gardło było suche, a oddech przyspieszony. Mężczyzna podszedł bliżej. W dłoni trzymał coś małego, niewielki notes. Otworzył go i spojrzał na mnie. Jak się nazywasz? Zapytał. Zamarłem. Co to za pytanie? Czy on nie wie, kogo porwał? Dlaczego mnie tu trzymasz? Wykrztusiłem w końcu, szarpiąc się z więzami. Mężczyzna zmarszczył brwi, jakby moje słowa go zaskoczyły. Przekartkował notes, po czym spojrzał na mnie z dziwną konsternacją. To niemożliwe, szepnął. Podszedł do mnie jeszcze bliżej i przyłożył dłoń do mojego czoła, jakby chciał sprawdzić, czy mam gorączkę. Wtedy zobaczyłem swoje odbicie w błyszczącym metalowym stole obok. To nie byłem ja. Twarz w odbiciu nie należała do mnie. To nie ja powinienem tu być. Czułem, jak ogarnia mnie panika. Nie rozumiałem niczego, ale w głowie pojawiła się jedna myśl. Zabrał niewłaściwą osobę. Mężczyzna cofnął się o krok, patrząc na mnie z jeszcze większym zdziwieniem. Nie powinieneś tu być, mruknął pod nosem, a potem z hukiem zatrzasnął drzwi. Zamek przekręcił się w ułamku sekundy, a ja zostałem sam w ciemności.
Cisza. Przerażająca, dławiąca cisza. Nie słyszałem już kroków za drzwiami. On odszedł. Zacząłem walczyć z więzami. Szarpałem się tak mocno, że czułem, jak skóra na nadgarstkach zaczyna pękać, a ciepła krew spływa mi po dłoniach. Nie mogłem tu zostać. Po kilku minutach bólu i desperacji udało mi się uwolnić ręce. Podbiegłem do drzwi i zacząłem nimi szarpać. Bez skutku. Wtedy dostrzegłem notes, który porywacz zostawił na stole. To była lista imion. Setki, może tysiące nazwisk. Każde z nich przekreślone grubą, czerwoną linią. Oprócz jednego. Mojego. Serce podskoczyło mi do gardła. Nie powinienem tu być. On sam to powiedział. Nie miałem wyboru. Musiałem się wydostać. W nerwach zacząłem przeszukiwać pokój. W końcu znalazłem małe okienko wentylacyjne, ledwo wystarczająco duże, żeby się przez nie przecisnąć. Wiedziałem, że to moja jedyna szansa. Po długiej walce udało mi się wydostać na zewnątrz. Biegłem przed siebie, nie oglądając się za siebie, aż dotarłem do pierwszego miejsca, gdzie mogłem wezwać pomoc. Zgłosiłem wszystko na policję, podałem im adres, opisałem wszystko ze szczegółami. Miałem nadzieję, że zrobią z tym porządek. Ale minął tydzień, potem miesiąc i nic się nie wydarzyło. Żadnych doniesień o tajemniczym budynku, żadnych raportów o porwaniach, żadnego śladu po moim porywaczu. A kiedy próbowałem sprawdzić adres, z którego uciekłem, nie istniał.